Zawieszenie broni jest również sukcesem amerykańskiej dyplomacji i współpracy między odchodzącą ekipą Joe Bidena i wchodzącą ekipą Donalda Trumpa. Więc liczę na stabilizację, liczę na stabilny pokój również na Bliskim Wschodzie. Dla nas, dla Polaków, kwestią podstawową jest kwestia zakładników, którzy byli przez terrorystów Hamasu przetrzymywali przez ostatni okres. Pamiętamy wszyscy o tym, że wśród osób, które zostały zamordowane, był Alex Dancyg, urodzony w Warszawie, historyk Holokaustu. Ale w tej grupie 33 zakładników, którzy mają być uwolnieni w najbliższych dniach, godzinach, znajduje się inny obywatel Polski. To bardzo ważna rzecz, żeby mógł bezpiecznie zostać uwolniony i odzyskać wolność. Również warto wspomnieć o pomocy, którą Polacy świadczą na rzecz Strefy Gazy, która jest ofiarą tego działania terrorystów Hamasu, ale też odpowiedzi Sił Zbrojnych Izraela. Damian Sobol był jednym z tych wolontariuszy, którzy ponieśli śmierć wtedy, kiedy pomagał ludności cywilnej. To zasługuje na najwyższy szacunek. Najważniejsza kwestia poza uwolnieniem zakładników to jest kwestia pomocy humanitarnej dla Strefy Gazy. I leki, i żywność muszą być rozdysponowywane przez organizacje międzynarodowe. Nie może się tak stać, że trafią te dary serca do terrorystów i będą później rozgrywane wewnętrznie w ramach samej strefy. To rzecz bardzo ważna, żeby umiędzynarodowić ten problem i także, o co apelowałem dzisiaj podczas debaty parlamentarnej, Unia Europejska musi mieć również swój pomysł na bycie aktywnym uczestnikiem rozwiązywania konfliktów międzynarodowych na świecie. To zawieszenie broni jest pewnego rodzaju testem, jest jakby potwierdzeniem dobrej woli, która została wynegocjowana przez przedstawicieli różnych stron. Natomiast czy to będzie trwały pokój, stabilny pokój, czy to będzie coś czasowego, to się okaże, więc wydaje mi się, że najważniejsze jest w tej chwili dotarcie z skuteczną pomocą do ludności cywilnej, ale również bardzo sprawne przeprowadzenie procesu uwalniania zakładników.